Będąc w Warszawie, postanowiłem przetestować kebaba z budki pod nazwą doktor Rollo Kebab. Na samym początku spróbowałem Rollo Giga z mięsem mieszanym i sosem mieszanym. Wołowina soczysta, ale na szczęście nie była gumiasta, mięsko z domowym vibe. Kurczak niestety występował na drugim planie, a szkoda. Z warzyw w tym rollo najwięcej było kapusty czerwonej, która była chrupka, ogórek oraz pomidor. Na sam koniec przetestowałem boksa z tym samym mięsem i sosem, co w poprzedniej pozycji. Na głównym miejscu była spora ilość warzyw, pomidora, ogórka oraz kapusty czerwonej. Wołowinka bardziej pasowała według mnie do kebaba Rollo, ponieważ w boksie zdominował kurczak. Jedyne, co bym poprawił, to żeby Rollo było bardziej przypieczone i sos zredukować do minimum. Kurczak to sto procent udo z przyprawami, bez dopełniacza, wołowina jest przekładana płatami. Menu jest wąskie, można kebaba u nich dostać w zestawie, boksie, rollo oraz bułce. Jeśli chcecie więcej shortów z Warszawy lub innych miejscowości, to piszcie w komentarzu. Cześć!